W styczniu 2025 roku świat obiegła niesamowita wiadomość, a mianowicie w Peru, w starożytnym mieście Cusco, odkryto rozległą sieć podziemnych tuneli. Archeolodzy, nie tracąc czasu, ogłosili od razu, że to Inkowie zbudowali ten labirynt. I tutaj zaczyna się ta najciekawsza część, ponieważ okazuje się, że te twierdzenia były kwestionowane już od 100 lat. Tak, dokonano tego odkrycia w styczniu tego roku, ale te twierdzenia są kwestionowane już od ponad 100 lat. Dobrze słyszałeś. Jak to możliwe, że coś, co dopiero teraz odkryto, jest podważane już od 100 lat? No właśnie tego tematu będzie dotyczyć ten dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. W dzisiejszym odcinku wybieramy się do Peru, a na dzisiejszy temat natchnął mnie twórca angielskojęzycznego kanału The Dunking. Właśnie on zwrócił uwagę w swoim filmie na te kwestie, które dzisiaj poruszymy. Często pasjonaci historii, ale powiedzmy, że tacy z akademickich kręgów, naśmiewają się z ludzi, którzy wierzą w teorie spiskowe, jakieś starożytne cywilizacje i tego typu rzeczy. Są oni w 100% przekonani, że ludzie tego typu nie są w stanie nic wnieść do archeologii, do historii i tak dalej. Dziś z kolei przyjrzymy się temu, jak to właśnie ortodoksyjne podejście do archeologii mogło nie tylko utrudnić odkrycie prawdy, ale także, co gorsza, przyczynić się do splądrowania tego cennego miejsca przez złodziei artefaktów. Co ciekawe, to o istnieniu tych tuneli, które w styczniu odkryli archeolodzy w Peru, mówi się już od 5 wieków, a więc od 500 lat. Już w XVI wieku pojawiły się relacje ludzi, którzy twierdzili, że je widzieli. A jednak dla świata akademickiego te podziemia zaistniały dopiero teraz. Jest to dość zastanawiające, prawda? To zdają oni sobie sprawę z tej ogromnej ignorancji, która jest widoczna u archeologów. Te tunele nazywają się Chincana, rozciągają się pod całym Cusco, łącząc najważniejsze punkty w mieście. Takie jak chociażby słynna Świątynia Słońca, czy imponujący kompleks ponoć obronny, czyli Sacsayhuamán. Zacznijmy może najpierw od krótkiego filmu hiszpańskojęzycznego, który udało mi się przetłumaczyć za pomocą aplikacji Eleven Labs na język polski. Zobaczmy, co mają tam do powiedzenia.
Chincana. Tajemnica rozwiązana. Sekretny pasaż Inków. Cusco, Peru. Dzięki zaawansowanym technikom, takim jak użycie georadarów, ujawnia się sekret, który pozostawał ukryty przez wieki. La Chingada. Podziemny pasaż zbudowany przez Inków, który łączy Coricancha z Sacsayhuamán. Zespół multidyscyplinarny pod kierownictwem archeologa Jorge A. Calero Floresa i archeolog Mildred Fernandez Palomino potwierdził jego istnienie. Ten główny korytarz o długości 1750 metrów obejmuje trzy odgałęzienia prowadzące do kluczowych historycznych punktów: Kalispuquio, Muyucmarca i świątyni San Cristobal.
Dokumenty z XVI do XVIII wieku wraz z nowoczesnymi badaniami wytyczyły tę trasę, która została już ukryta pod ulicami i tarasami inkaskimi. Konstrukcja ujawnia mistrzostwo Inków, którzy wykonali ogromne rowy obudowane kamiennymi murami, zadaszone wyciętymi belkami i pokryte drogami oraz tarasami, które dziś stanowią część miasta Cusco. To odkrycie nie tylko podkreśla wspaniałość architektury Inków, ale także otwiera nowy rozdział w historii archeologii Peru. Chincana nie jest już tajemnicą, jest rzeczywistością.
Nie oszukujmy się, zanim archeolodzy przekopią całe to miejsce i je dobrze zbadają, to minie ogrom czasu. Przecież jest to takie nowe odkrycie, a tunele są rozległe. Problem z tym takim nowym odkryciem jest taki, że już od setek lat pojawiały się informacje na temat tych tuneli, które znajdują się ponoć pod Cusco. Jeden z jezuitów w swoim tekście sprzed 500 lat wspomniał nawet, gdzie znajduje się wejście do tych tuneli. Pierwszym kronikarzem, o którym wiemy, że wspominał w swoich tekstach o tych tunelach, był Giovanni Anello Oliva. Był to włoski ksiądz, który przybył nawracać rdzenną ludność pod koniec XVI wieku. Pisał on o sieci tuneli, które rozciągały się pod głównymi drogami i budynkami w Cusco. W swoim tekście wspomniał, że ten rozległy labirynt był wykorzystywany przez Inków. Miało to ponoć miejsce stosunkowo niedługo po tym, jak Hiszpanie podbili to miejsce, no a przecież oblężenie Cusco było w zasadzie taką ostatnią szansą dla Imperium Inków na odzyskanie kontroli nad tym całym regionem. Wydaje mi się, że śmiało można założyć, że tunele te były wykorzystywane przez miejscowych do ukrywania zarówno siebie, jak i swojego majątku. Następnie mamy ojca Martina de Murua, a więc kolejnego misjonarza, który miał nawracać Inków. Zafascynował się on ich kulturą i spisał nie tylko historię podboju, ale także historię samych Inków. Uwzględnił on różnego rodzaju mity oraz legendy i oczywiście w jego notatkach nie zabrakło wzmianki o tunelach. Pisał on chociażby o jednym z Inków, któremu rozkazano wykonać tunel mający połączyć świątynię Słońca i twierdzę Sacsayhuamán. W swoim tekście misjonarz ten wspomniał tylko o tym konkretnym fragmencie tunelu, który został zbudowany przez Inków. W żadnym miejscu nie stwierdził on, że te wszystkie tunele zostały przez nich zrobione. Musimy tutaj pamiętać o tym, że mężczyzna ten, zarówno jak reszta Hiszpanów, była dla miejscowych ludności najeźdźcami. A więc może być tak, że Inkowie po prostu nie chcieli się z nimi dzielić wszystkimi informacjami, a nawet jeżeli, to być może nawet sami nie byli świadomi, jak rozległa jest ta cała sieć tuneli, ponieważ no być może powstały one znacznie wcześniej niż ich imperium. Takim kolejnym kronikarzem, który pisał na temat tych tuneli, był wspomniany już na moim kanale w odcinku o geopolimerach pan Garcilaso de la Vega. Warto zauważyć, że jego matka pochodziła z inkaskiej arystokracji, a ojciec był hiszpańskim konkwistadorem. Pisał on o regionie Cusco i oczywiście obszernie opisywał tunele. Wspomniał on nawet, że bawił się w nich jako dziecko i co ciekawe, to nawet według niego najodważniejsi Inkowie bali się wchodzić do labiryntu bez przywiązanej do drzewa na zewnątrz liny.
To może świadczyć o tym, że jednak nie znali oni tych tuneli tak dobrze i wielce prawdopodobne jest to, że po prostu nie byli ich prawdziwymi budowniczymi. Jest też inna możliwość, według której te tunele, które oni wykonali, były połączone na przykład z rozległą siecią takich naturalnych tuneli i stąd ich obawy przed zagubieniem się w takim właśnie gąszczu przejść i jaskiń. W naszych czasach mieliśmy takiego gościa, który nazywał się Anselma P. Rambla. Był to archeolog amator i na początku XXI wieku wraz z peruwiańskim rządem przeprowadzali badania nad Świątynią Słońca. Facet ten był w 100% przekonany do tego, że pod Cusco istnieje sieć tuneli i mówił o tym bardzo głośno, ale, no właśnie, było tam jedno ale. Rambla wierzył w coś, co nazywał zaawansowaną kulturą matką, a więc po prostu uważał, że gdzieś kiedyś na naszej planecie istniała zaawansowana cywilizacja, która dała początek wielu innym kulturom. I to właśnie jego wiara w tę teorię stała się kością niezgody. Jak się zapewne domyślasz, to jego twierdzenia były ignorowane, a przez niektórych nawet wyśmiewane. Działo się to pomimo faktu, że korzystał on z georadaru i miał nawet poparcie miejscowego księdza, który pracował na tym terenie i również stuprocentowym przekonaniem twierdził, że widział tunele na własne oczy. Jego praca została z góry odrzucona, mimo że zatrudnił go peruwiański rząd i to właśnie z rządem wtedy współpracował. Archeolodzy po prostu stwierdzili wtedy, że jest to stek bzdur i pseudonaukowy bełkot. Jak już mówiłem, miał on poparcie lokalnego księdza, no ale przecież to jest tylko ksiądz, to nie jest archeolog, więc co to zmienia? Temat więc został szybko zamknięty, archeolodzy mogli sobie spokojnie spać, będąc zadowolonym, że uciszyli kolejnego pseudoarcheologa, no i wyśmiali jego porąbane teorie. Jeżeli miejscowy ksiądz wiedział o tych tunelach, to wiedza ta przecież musiała być dostępna także innym mieszkańcom Cusco, no a przynajmniej tym, którzy się tym interesowali. Zignorujmy już ten okres od przybycia Hiszpanów do naszych współczesnych czasów i weźmy pod uwagę chociaż te ostatnie 20 lat, a więc okres, kiedy ten ksiądz i badacz historii amator nagłaśniali istnienie tych tuneli. Pomyślmy, ile artefaktów z tych tuneli mogło wpaść wtedy w ręce szabrowników. Cusco było świątynią Inków, a świątynia Słońca z kolei była jedną z najważniejszych budowli w tym mieście. Jedno z wejść do tych tuneli miało się ponoć znajdować właśnie w okolicach tej świątyni i jestem przekonany, że w czasie ataku Hiszpanów zapewne miejscowa elita, a także i rodzina królewska ukrywała się w tych tunelach, a nawet jeżeli sami się nie chowali, to z pewnością ukrywali tam swoje cenne przedmioty. Zwracam tutaj twoją uwagę na to, że jest to tylko takie moje gdybanie. Jednak no osobiście wierzę, że musiało się tam znajdować wiele ciekawych artefaktów. Oczywiście nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co faktycznie ukryli Inkowie w tych tunelach. Należy tutaj poczekać na wykopaliska archeologów, ale przecież i tak nie dowiemy się, co znajdowało się tam w tych tunelach wcześniej, zanim zostało skradzione w ciągu na przykład tych ostatnich 20 lat. Możemy jedynie sobie gdybać, bazując na tym, co wiemy o Inkach i Hiszpanach z tamtych czasów. Z tego co wiemy, to złoto było jednym z celów konkwistadorów, ale istotne dla nich były także różnego rodzaju dokumenty. Zakładam, że dla Inków cenniejsze były właśnie te rzeczy niż samo złoto, więc być może ukryli tam część tego typu rzeczy.
Samo złoto być może nie miało takiej wartości dla Inków jak dla Hiszpanów, ale z pewnością te ich dokumenty i różne święte przedmioty już miały. O jednym takim przedmiocie napisał wspomniany wcześniej Garcilaso de la Vega, a więc ten syn konkwistadora i inkaskiej szlachcianki. W swoim tekście opowiedział o ceremonii, podczas której rozpalano ogień za pomocą światła słonecznego i wklęsłego lustra wykonanego z polerowanego srebra. Lustro to było ponoć noszone na bransolecie przez arcykapłana. Dla Inków ogień uzyskany w ten sposób był wyjątkowy, ponieważ mieli go za czysty, nieskalany, ponieważ pochodził bezpośrednio ze słońca, a nie z ziemskiego ogniska. Niestety artefakt ten nie był widziany od czasów podboju. Sam Vega, więc ten kronikarz, również go nigdy nie widział, tylko po prostu o tym słyszał. Właśnie tego typu przedmioty mogły być na tyle cenne dla Inków, że zostały ukryte w tych tunelach pod miastem. Jak dla mnie jest to wielce prawdopodobne. No dobra, ale właściwie to jak duże były te tunele? Według źródeł miały one 2,5 metra szerokości i 1,5 metra wysokości, a więc w sumie no nie były to takie jakieś ciasne nory, przez które nie można było się przecisnąć. Archeolodzy wskazują na to, że zbudowano je w ten oto sposób. Wykopano rowy, następnie ściany wzmocniono kamieniami, a na górze położono belki i strop. Ale po co w ogóle Inkowie budowali te tunele? Oczywiście zakładając, że byli to Inkowie. Źródła sugerują, że mogły one pełnić różne funkcje. Od komunikacyjnych, ułatwiających przemieszczanie się po mieście, po strategiczne, na przykład w czasie oblężenia. Mogły one mieć również znaczenie ceremonialne, związane z religijnymi obrzędami. No i oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałem, być może pełniły one także funkcję jakiegoś magazynu, albo tak jak spekulują niektórzy, w tym ja, że Inkowie chowali tam swoje cenne przedmioty w strachu przed Hiszpanami. Gdy ten odcinek miałem już przygotowany, w sensie już napisany, ale jeszcze nie nagrany, to przeszukałem jeszcze raz internet, aby sprawdzić, czy czegoś nie przegapiłem. Jak się okazało, znalazłem na YouTubie krótki film pochodzący sprzed 2 lat, na którym osoba, która oprowadza turystów w Cusco, opowiada w nim krótko o tych tunelach. Przypominam, że archeolodzy odkryli te tunele w 2025 roku, a ten film, który teraz zobaczymy, powstał 2 lata wcześniej. Potwierdza to, co mówiłem już w tym odcinku, a więc to, że jeżeli ktoś chciał wiedzieć o tych tunelach, to się o nich dowiedział, tylko po prostu oczywiście nie archeolodzy.
Chincana oznacza tunele, ale jednocześnie Chincay oznacza zgubić się. Historia głosi, że jeszcze przed przybyciem Hiszpanów w czasach Inków istniała ogromna sieć podziemnych tuneli, które łączyły miasta takie jak Cusco, Machu Picchu oraz jezioro Titicaca. Według inkaskich podań, gdy przywódcy miasta Cusco chcieli zdobyć świeże ryby z morza, posłańcy zwani Chaskis przemierzali rozległą sieć inkaskich szlaków. Istniała jednak także inna grupa Chaskis, która zamiast korzystać ze standardowych szlaków, wybierała tunele, chinkany. Mówi się, że osoby korzystające z tych tuneli docierały do Cusco znacznie szybciej niż ci, którzy szli tradycyjnymi ścieżkami. W momencie przybycia Hiszpanów, kiedy Atahualpa, władca Inków, został pojmany w Cajamarca, Hiszpanie domagali się okupu.
Wobec tego przywódcy Cusco postanowili przenieść wszystkie skarby z miasta do Cajamarca. Ale gdy odkryli, że Atahualpa zmarł, zdecydowali się ukryć wszystkie te skarby, wykorzystując tunele, czyli chinkany. Był on bowiem przywódcą pierwszego buntu Inków. Gdy bunt się rozpoczął, postanowił zabrać najcenniejsze skarby ze świątyni Słońca znajdującej się w Cusco, Coricancha. Podczas transportu skarbów korzystał z tuneli Chinkan, by uciec i zabrać ze sobą całe bogactwo. Od czasów kolonialnych wielu rabusiów i poszukiwaczy przygód próbowało zdobyć te inkańskie skarby, szukając Chinkan. Lecz wszyscy, którzy próbowali je odnaleźć, gubili się wewnątrz tuneli. Wydaje się, że już dawno temu wiele osób próbowało wejść do tych miejsc, do Chinkan. Od czasów kolonialnych wiele dusz usiłowało odnaleźć wszystkie skarby ukryte w tunelach, a tajemnica ta wciąż pozostaje nierozwiązana. Według peruwiańskiej kroniki de la Vega, gdy był dzieckiem, przychodził bawić się przy wielkiej Chinkan. Opowiadał, że wchodząc do tunelu wiązał swoje ciało sznurkami i szedł tak długo, aż zaświeciło słońce, ponieważ uważał to miejsce za ogromny labirynt, w którym można się zgubić. Po upływie 2 stuleci dwaj studenci z Uniwersytetu w Salamance w Hiszpanii postanowili przeprowadzić ekspedycję do tego wielkiego tunelu, Chinkany. Niestety, kiedy weszli do środka, zgubili się na kilka miesięcy. Nagle, po 2 miesiącach, w świątyni Słońca w Cusco, jeden z nich, próbując uciec, dotknął czegoś pod ołtarzem. Gdy znalazł wyjście, powiedział kapłanowi, że odkrył ujście z tych tuneli znajdujące się w Sacsayhuamán. Niestety ten dżentelmen zmarł, ale zanim odszedł, pozostawił prezent. Złoty artefakt, który odnalazł w tunelach, podobnie jak dwaj studenci, którzy weszli do Wielkiej Chinkany. Wielu podróżników i odkrywców podejmowało podobne próby, dlatego w latach 20. XX wieku rząd Cusco przy współpracy z wojskiem zdecydował się wysadzić skałę przy wejściu do wielkiego tunelu i zamknąć to miejsce, by nikt więcej tam nie wchodził.
Tunele Chinkana opisywane są również jako labirynty, które miały służyć jako schronienie dla kapłanów i wojowników. Legenda głosi, że ci, którzy znają sekrety labiryntu, mogą łatwo poruszać się po jego korytarzach i unikać pułapek. Mówi się również, że labirynty te były testem dla tych, którzy pragnęli zdobyć mądrość i siłę. Istnieje opowieść o tym, jak pewien inkaski wojownik wykorzystał Chinkanę do ucieczki przed wrogiem. Według legendy, dzięki dobrej znajomości tych tuneli udało mu się przejść pod miastem i zaskoczyć swoich rywali. Ta historia może podkreślać takie strategiczne znaczenie tych tuneli w czasach Inków. Smutne jest to, że przez setki lat ludzie spoza kręgu naukowego wiedzieli o tych tunelach. Mam tutaj na myśli ludzi, którzy interesowali się alternatywną historią, a także miejscową ludność. Oni wszyscy o tym wiedzieli. A ci, którzy powinni to wiedzieć i pilnować tego miejsca, żeby nie zostało okradzione, no to oczywiście zignorowali te wszystkie informacje i wiedzieli lepiej. A dlaczego? No bo oczywiście o tunelach mówili, powiedzmy, że ówcześni foliarze, więc tą po prostu informację uznali za nieprawdziwą.
Tak niestety w pewnym sensie wygląda współczesna archeologia, a więc no można powiedzieć, że dogmaty, dogmaty i dogmaty. Nikt tego miejsca ani nie pilnował, ani nie kontrolował, no bo przecież te tunele według archeologów nie istniały. Niestety mamy ogromną lukę w naszej wiedzy o Inkach. Być może byłaby ona mniejsza, gdyby nie upór i zarozumialstwo niektórych naukowców, archeologów i antropologów, którzy woleli udawać mądrych, zamiast po prostu rzetelnie zbadać sprawę. Według mnie to archeolodzy, a także i wszystkie osoby, które tak powiedzmy, że bezkrytycznie wierzą we wszystko tylko dlatego, że zostało opowiedziane przez człowieka z dyplomem, powinni wziąć sobie ten przykład do serca. Zamiast odrzucać wszystkie alternatywne teorie wyłącznie z powodu różnicy zdań, warto podchodzić przynajmniej do części z nich z otwartym umysłem. Przecież historia zna wiele podobnych przypadków. Ten dzisiejszy odcinek nie ma na celu atakowania archeologów czy ogólnie archeologii. Ponieważ tak jak wspominałem już w innych moich materiałach, to właśnie dzięki ich ciężkiej pracy, no tak naprawdę ten kanał może istnieć, możemy dowiadywać się o nowych jakichś odkryciach historycznych, archeologicznych itd., itd. Jednak musimy pamiętać o tym, że takie podejście, o którym wspomniałem teraz przed chwilą, to nie jest podejście naukowe, to jest po prostu ideologia. Więc jak następnym razem usłyszysz, że straciliśmy tyle wiedzy o Inkach przez Hiszpanów, to pamiętaj, że trochę też tutaj winy jest archeologów. Dodam tutaj jeszcze, że zgodnie z informacją od peruwiańskich archeologów, to planują oni rozpocząć tam prace archeologiczne w marcu bądź kwietniu 2025 roku. Chcą oni dokładnie zbadać te tunele i dowiedzieć się, do czego tak naprawdę służyły. Miejmy nadzieję, że to odkrycie rzuci nowe światło na historię Inków i pozwoli nam odzyskać chociaż część tej utraconej wiedzy. W tym miejscu chcę podziękować jeszcze wszystkim osobom, które wspierają ten kanał zarówno na Patronite, jak i na YouTubie, a także i w komentarzach, w sekcji lajków itd., itd. Dziękuję. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, to koniecznie musisz zobaczyć mój inny odcinek, który poświęcony jest geopolimerom i Inkom, a także informacjom zawartym w ówczesnych kronikach. Kliknij teraz w tę miniaturkę, która się teraz tutaj wyświetliła, aby przejść do tego odcinka, a tutaj się już żegnam. Dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!